Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony juroPlayGames. Dziś, dzisiaj pokażę wam kanał, którym się zainspirowałem do tworzenia filmów. Który się nazywa Krzysiek S T. Jak wam się filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie i zostawcie subskrypcję. Do dzieła. Dobra. To jest już włączone, po to odpalamy.
Cześć wszystkim.
No cześć.
Właśnie chciałem pokazać
Mów, co chciałeś pokazać, Dominiku, mów.
właśnie takiego teksturpaka
Ciekawe, czy fajny. Ale tego to nie wiem, czy się spodziewam.
fajnego. To jest bardzo fajny teksturpak do Minecrafta.
Widzę, rozjebał ci cały komp. I pul pulpit. Mów dalej. Mów dalej. Zobaczymy, jakie tutaj ma ten. Co ma tutaj na pulpicie? Ma Skype'a. Wow. Mozilla, zdjęcia. Kosz. To ten filmik powinien sobie skasować. Minecraft Polska. Brawo. Kogama Launcher. Ciągnijmy dalej filmik. Filmik się skończył. To gówno nam pokazał. Przejdźmy do następnego badziewnego filmiku. Krzysiek. Yy, twórcy Krzysiek S T. Jesteśmy w kolejnym. Ciekawe, co to ma być. Puszczamy dalej. Grafika sto czterdzieści pikseli. Widać. Najgorsze, jaką się da mieć. Nie polecam oglądać jego kanału.
Ciekawe w ogóle, co on robi. Jak coś, to szukajcie kanału, który się nazywa Krzysiek S T. Opi- link będzie w opisie do kanału. Trochę nudne to jest. Po co w ogóle ja to oglądam? A, żeby... Z... Dobra, lecimy dalej. Aha. On ten filmik nazwał Lubię Minecraft. To nie wiem, co jest wspólnego z tym. Okej. To jest nudne. Przepraszam was, ale muszę przystąpić do kolejnego filmiku. No, jesteśmy w kolejnym. Tylko co to ma znaczyć? Nie będę przedłużać. Nie będę przedłużać tego filmiku. Uuu, jakiego ma zrypanego YouTube. To nie jest YouTube. Ciekawe, co sprawdza. Pomińmy to trochę, bo to, to trwa trochę długo. On jest trochę uzależniony od tego Minecrafta. Ciągle napierdziela. Jak coś, że nie, nie słyszycie głosu, to, to w tym tutaj w tej chwili nie ma głosu. Nie musicie się martwić, że coś jest nie tak, bo w, tutaj już się skończył głos. To też jest, to też jest jakieś nudne. Chodź, przejdźmy do dalszego. Sorry, że ci to mówię, ale słychać twój oddech. Co to ma być? To nie jest zbytnio dorobiony filmik. Dobra. Ja już... To by było chyba na tyle. To żegnam was. I do zobaczenia do następnego odcinka, więc... Pa.